Just tell me everything.
Witamy znowu Street Fighter 4, Street Fighter 4, Street Fighter 4, Street Fighter 4, Street Fighter 4. To procesy exe z tej strony Swajner.
Z tej strony Green.
Witamy Was serdecznie w kolejnym już bodajże piątym odcinku ze Street Fightera 4.
Chyba tak, chociaż straciłem rachubę też.
Przypominamy, że każdy odcinek wychodzi w środę. To
Zazwyczaj od godziny 00 do godziny 00 powinien się pojawić online.
miejmy taką przynajmniej nadzieję, że internet nas nie zawiedzie.
Także dzisiaj myślę, że zagramy sobie 4 rundki.
Albo 5.
Albo 5. Także jestem ready.
Zależy od humoru.
To też.
No to bez zbędnego owijania w bawełnę rozpoczniemy grę. Wybierzmy jakieś postacie, które są dobre. Ej Green, co ty na to, by wybrać losowe postacie?
Pierwszy mecz rozgrzewkowy zawsze gram.
Okej, no to rozgrzewka. To rozgrzamiemy się. Czas na rozgrzewkę.
Hi Barbie, I'm Ken.
Dokładnie tak.
Tak, budyń.
Dokładnie tak.
Dmuchasz mikrofon broski i cię słychać, jak dmuchasz.
To może odsunę się od mikrofonu, bym nie dmuchał.
Albo coś w tym stylu.
Skupię się na grze wtedy.
Galaretka! O, to kantruję.
Nie.
Siurenpo!
Przynajmniej w tej kwestii niewiele się zmieniło.
Miałeś ultra.
Zapomniałem, jak wykonywać. <laughs>
Także pierwszy rozgrzewkowy mecz 1-0 się zakończył. Dla mnie.
Nie zmieniło to moje... Tak, dokładnie tak, jak zwykle. To nigdy się nie zmienia. <laughs>
Better save. Better save.
Okej. To co?
Możemy wziąć random.
To jak? No to gramy teraz losowymi postaciami. Musi być what?
O! <laughs>
What? <laughs> Jakie były szanse na to?
Jakieś... Ile jest postaci? 24, no to se przelicz.
Tak, jesteśmy właśnie świadkiem tego, co prawie niemożliwe. O!
Yep.
Dobrze przynajmniej, że kolor nie jest ten sam.
Ta. Dziwny lagi czuję.
Tak, lagi, lagi, lagi.
Nie wiem nawet od czego.
Oj, lagi. Czemu mi to robisz? I tak przegram. Ja.
What?
Dokładnie tak. Tak, spanczowałeś mnie. Spanczowałeś mnie w udo.
Bo było takie ładne, że musiałem macnąć.
Okej. Jak zauważyliście, pewnie niezbyt wiele rozmawiamy, jeśli chodzi o moment walki.
What? Blokowałem. Herp derp. Ups.
O, źle. Why? Why?
Oh my god.
Oczywiście. Tak, nie ma zbyt wiele emocji w tym pojedynku.
Odejdź świetle. Jestem cieniem. Sup, sup, look at my eyes or something.
Co? Moja ocena walki to dead.
Better dead than life. Whatever.
W każdym razie przejdźmy do następnej walki, ale teraz nie wybieram losowo. Teraz nie mogę wybrać losowo. Muszę wybrać postać taką, jaką chciałbym wybrać, żebym wybrał. Wybiera Akumę, który będzie w kolorze bardzo różowym, będzie fioletowy i ogólnie kolorowy.
Okej.
Zastanawiam się nad mapką, żeby nie było lagów albo coś w tym stylu.
Treningowa.
Okej.
Treningowa mapka jest nam...
Ale już wiem, od czego to.
Naszym... Od czego to?
Byłem inteligentny i nie wyłączyłem jednego komunikatora. What the fuck?
Why are you doing this?
Fuck.
Ale Oczywiście. Jedno się nie zmienia.
Oh my god.
A i tak to nic nie zmienia w mojej postaci.
LOL. <laughs>
<gasps> Minimalnie.
Dodge.
Co za emocje.
True.
O, to się przycina. To nie jest dobry pomysł.
Fuck.
Nie!
Przeskoczę, przeskoczę!
Nie! Tak zmarnowany! Cios był zmarnowany!
Masz supera naładowanego jeszcze. Ja nie mam nic.
Zauważyłem. Zauważyłem.
Łach, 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 łach.
Ta walka była trochę szybka.
Wow. Random. Pół HP easy.
That's too much. That's not good. Of course.
What? What? What?
Nie, czemu leży? I tak przegram, wiadomo.
Uhu.
Wiadomo to było.
Blisko. Prawie mnie dotknąłeś.
Ale muszę powiedzieć, walka była w miarę wyrównana.
Chciałeś mnie macnąć sandałem.
Mam takie dobre sandały, że musiałem. A teraz wynik mojej walki to bed, czyli łóżko.
Nie miałeś skarpetek, dlatego.
Byłem modny, bo jak wiadomo, sandały i skarpetki się nie łączą.
Jak to nie? Jesteś trupolakiem, wszystko się łączy. Klapki Kubota też.
Nie powinny się łączyć. Okej. Okej.
Hurdur, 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 hurdur.
Losowa.
Okej.
No nie, czemu Guile?
What?
What the fuck?
Nie mów, nie, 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 nie,
Nie. Czemu nie? Wolałbym na arcade'zie, bo tam się umie multi robić. Drugi jego.
nie,
No tak to przegram z Kenem.
nie, nie. Nie przegrasz, bo znamy cię i ty wygrywasz.
Nie Guilem. Nie umiem grać Guilem.
No właśnie tak. No właśnie tak.
What?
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 No tak.
Oh.
No tak.
Ciekawe, jak on tak się przewraca w powietrzu.
No tak. Nie wiem, co on robi w tym momencie, ale mi się zdaje, że on nie ma żeber.
Może. Sam wystarczy.
Nie było tego.
Tak.
Nie zatrzymuj się tam, idioto!
Au, au, au. Fuck. No. Jest.
No wiadomo.
Google. Tylko że nie będę się okular zakłada. Podczas walki.
Okej, teraz mój wynik to C, E, E, C, C, I.
A ja mam Ada. Jak Adam. Ale jestem Guile, więc nie jestem Adam.
O.
Co do pięciu?
To są 4. Tak, gramy do 5, ale jak rozwiążemy nasz spór w tej piątej walce?
Nie wiem. Jak chcę.
Czy losowo? Czy zdamy się na los?
Nie wiem, chcesz to bierz coś.
Losowo.
Na pewno?
Na pewno.
Fuck.
Przegram. Nie przegram.
Jaki by to poziom wziąć?
Liczę na los. Liczę na ten mały łód szczęścia, że może jednak wygram. Raczej tak wiadomo, że...
Okej, wygrałeś.
What? Nie wygrałem!
Nie znam żadnego ciosu Elfert, dosłownie nie znam ani jednego.
Gram Ale nim się człowiek szybko uczy.
Ale nawet nie wiem, co on ma, nawet nie wiem, co on potrafi.
A ja zapomniałem nic, bo dawno nie grałem ryu.
No shit. To jest taki sam jak Ken przecież.
No właśnie. No właśnie.
No ale... <laughs> No właśnie! Może to jest to samo, nie? Ale ty maszujesz nieźle. A ja uderzam w złych momentach. What?
No bo nie jest Kenem, no dlatego to jest jedyna różnica.
No właśnie, tak.
Jeszcze ci uderzyłem.
Myślę, że za dużo myślę.
Jeszcze beat slap na koniec.
What?
<laughs>
Why you did this to me?
Szybki jest, nawet można maszować.
No i tyle.
O, trafiłem.
Losowałeś? Niestety ja nie mam takiej dobrej pamięci i zapomniałem całkowicie, jak się...
O! Save, save Shoryuken.
No właśnie tak. No i przegrałem.
Wow. Macnąłeś mnie jeszcze na koniec.
Wiedziałem, że przegram. Zagrałbym jeszcze jedną walkę, ale pewnie się nie opłaca.
Nie no, 5 starczy. Nie łammy swojego regulaminu.
Mówisz?
Ostatnio cały czas 5 rąbiemy, więc niech będzie 5, będzie potem łatwiej podliczyć.
Nie ma regulaminu. Okej, w takim razie 5 przegrałem.
Prawie wygrałeś 3 razy. No teraz nawet.
Co, gdzie?
No bitwę, walkę, cokolwiek.
Ale co? Czymże jest bitwa w porównaniu do walki?
Nie wiem, ale wojna i ten kurczak cowboy to mnie jestem jak Clinton i Chuck Norris w jednym. I niestety musiałem to zrobić. Zrobiłeś swoją porcję pompek dzisiaj?
Zrobiłem moją porcję.
W takim razie musisz zrobić więcej.
Zrobię więcej pompek, ale teraz rozwiążę konkurs na kod. Tak, rozwiążę go ja.
O.
Aha. W każdym razie nie było zbyt wiele komentarzy pod naszym filmikiem i rozwiązanie jest takie, że nie było zbyt wielu komentarzy pod naszym filmikiem.
No tak, była niewystarczająca ilość.
A jak można losować z dwóch czy trzech komentarzy? To tak jakby grać w kamień, papier, nożyce.
Wygrać kamień, papier, nożyce i wybrać papier na nożyce i what the fuck.
Tak, dokładnie tak. Więc ogólnie, jeśli chodzi o wojny dzisiejsze, to jest 5-0. Jeśli chodzi o walki ogólnie, to wygrałem chyba z 3 razy.
No, coś koło tego.
Coś koło tego. Ale żeby nie było, poza kadrem o wiele lepiej mi wychodzi gra.
True story.
Tak? True story. Dobra, nie przedłużajmy więcej tego odcinka.
Także weekendowy odcinek, właściwie to nie weekendowy, tylko cotygodniowy uważam za nagrany. Także oglądajcie nas na bieżąco, subskrybujcie.
Tak. Także tego, róbcie coś chcecie.
Whatever. Banana, dobra, także żegnamy się.
Whatever. Blablabla. Bye bye, to Swajner był.
Tu Greenblind.
Bye bye.
Pierwszy.
Drugi.